Ile zarabia Jaruś z Chłopaków do Wzięcia? Zaskakujące rarytasy. Kariera Jarusia z programu Chłopaki do Wzięcia nabiera tempa w internecie. Ostatnio uczestnik tego popularnego show podzielił się szczegółami na temat swoich zarobków oraz pokazał, co robi z zarobionymi pieniędzmi, a także rzucił wyzwanie słynnemu detektywowi Krzysztofowi Rutkowskiemu. Chłopaki do Wzięcia to program, który przyciąga uwagę widzów swoimi autentycznymi historiami samotnych kawalerów szukających miłości. Jaruś, jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci tego formatu, przeszedł długą drogę, zanim udało mu się znaleźć swoją wybrankę, Gosię. Niestety ich małżeństwo nie przetrwało długo i po rozstaniu Jaruś postanowił skupić się na sobie oraz swojej karierze w mediach społecznościowych. Dzięki pomocy przyjaciela Tomka, Jaruś zaczął tworzyć internetowe treści i szybko zdobył popularność. Razem założyli zespół o nazwie Hate, który przyciągnął rzeszę fanów. Ostatnio postanowili podzielić się informacjami o swoich zarobkach, co wzbudziło ogromne zainteresowanie. W jednym z filmików opublikowanych na TikToku, Jaruś i Tomek zdecydowali się odpowiedzieć na pytania fanów dotyczące ich zarobków. Tomek zaczął: Witajcie moi drodzy, z tej strony zespół Hate. Czas ujawnić prawdę. Mnóstwo zapytań na TikToku, ile my zarabiamy pieniędzy. Nie będę tego mówił ani ja, ani Jarek, ale wam to pokażemy, żebyście zobaczyli prawdę. Na filmie można było zobaczyć Jarusia, który z dumą prezentował swoje rarytasy. A kto bogatemu zabroni? Salcesonik bez chleba, pasztetowa bez chleba. To jest dobre, mówił, po czym jego przyjaciel dodał, kaszaneczkę bez chleba się je. Nasz pies Puszek też je bez chleba, no bo kto bogatemu zabroni. Sami nas stworzyliście tym właśnie hejtem. Zobaczcie, co my jemy, jakie rarytasy. Po chwili rozważań na temat swoich smakołyków, Jaruś i Tomek zwrócili się do Krzysztofa Rutkowskiego, słynnego detektywa. W związku z tym, że obaj są często hejtowani w internecie, postanowili rzucić mu wyzwanie. A teraz druga sprawa, oglądamy we wszystkich portalach i widzimy, że Krzysztof Rutkowski też jest mega hejtowany na równi z nami, więc wyzwanie dla pana Krzysztofa, takie oczywiście dla żartów. Publikujemy film, kto będzie miał więcej hejtów w komentarzach, wygrywa, a przegrany stawia kolację. Pozdrawiamy pana Krzyśka, żartował Tomek. Filmik wywołał sporo emocji wśród fanów, którzy z niecierpliwością czekają na odpowiedź Krzysztofa Rutkowskiego. Czy detektyw podejmie wyzwanie? Czas pokaże, ale jedno jest pewne, Jaruś i Tomek świetnie radzą sobie w roli internetowych celebrytów, a ich poczucie humoru i dystans do siebie zdobywają coraz większą rzeszę fanów. Czy dojdzie do spotkania Jarusia i Rutkowskiego? Fani mogą tylko spekulować, ale jedno jest pewne, internetowe przygody uczestników Chłopaków do Wzięcia dostarczają mnóstwo rozrywki i zaskakujących zwrotów akcji.